Dzień dobry, witam Was serdecznie czwartego grudnia. Chciałem Was zaprosić na karty dnia. Oczyścimy karty. Zobaczmy, co karty planują na dzisiejszą niedzielę. Co one nam tutaj ciekawego mówią? Co one nam tu ciekawego mówią? Zerknijmy, na czym się powinniśmy dzisiaj skupić, na co zwrócić uwagę. Zaraz zobaczymy. Zobaczmy. Mhm. Dobrze. W dniu dzisiejszym powinniśmy być trochę ostrożni. Powinniśmy być ostrożni, nie mówmy o naszym szczęściu, nie chwalmy się wszędzie, nie, nie rozgłaszajmy tego, ponieważ w naszym środowisku mogą pojawić się dzisiaj ludzie, którzy mogą, nie wiem, czy tego zazdrościć, czy tego nie mieć i zazdrościć wtedy. Yy, mogą pojawić się ludzie, którzy nie bardzo będą chcieli, żebyśmy się cieszyli, ponieważ oni są, nie wiem, smutni, sceptyczni z natury, co później może spowodować takie jakieś niedomówienia, pomówienia, yy, nawet niezadowolenie w nas, w nas samych, że po prostu będą negatywnie wpływać na nas, na to nasze szczęście, co w dniu dzisiejszym, co może spowodować tak jakby zepsucie nam humoru, yy, takiego na jakieś nieprawidłowe przemyślenia nas przekieruje to, na taki jakiś boczny tor, który nas wpędzi w jakąś nostalgię, która nie do końca będzie fajna, miła dla nas w niedzielę, chociażby pod koniec dnia. Także, kochani, karty trochę ostrzegają, żeby swoim szczęściem, o swoich pieniądzach, o miłości, radości nie wszystkim rozpowiadać, żeby być ostrożnym, ponieważ jak wiemy, ludzie bywają zawistni. Ludzie bywają zawistni. Yy, jeśli chodzi zawodowo, no niedziela dzisiaj wolna, ale może być podobnie jak i w przypadku spraw prywatnych, tak. Nie chwalmy się, nie, nie, nie rozpowiadajmy wszędzie, uważajmy, co do kogo mówimy, aby sobie tej niedzieli nie zepsuć. Tak to wygląda. Yy, jeśli chodzi o zdrowotnie, trochę samopoczucie może się popsuć, to może wynikać też bardziej z pogody, bo w różnych częściach różnie jest. Na przykład w Sieradzu dzisiaj pada deszcz od rana. Na szczęście nie ma mrozu, więc nie, mra- nie marznie, więc jesteśmy w miarę bezpieczni, jeśli chodzi o drogi.
Ale, ale bądźmy ostrożni, tak? Ubierajmy się w miarę rozsądnie, żeby nie za goło, żeby się nie przeziębić, moi drodzy. To tyle z mojej strony. Ja Wam mimo wszystko życzę super energii w dniu dzisiejszym. Życzę, <laughs> życzę Wam samych dobrych ludzi na Waszej drodze i wokoło Was. I zapraszam Was na dzień jutrzejszy, na czytanie kart w dniu jutrzejszym. Do usłyszenia.